Witam Was w formacie Arena Pomysłów, gdzie trwa odwieczna bitwa, nie tylko ta aranżacyjna, ale też na różne użyteczne sposoby. No dziś w kopertach ukryłem temat przewodni związany z ogrodowymi pracami. To na jego podstawie będą musiały zostać przygotowane pomysły przydatne właśnie w tym miejscu. No to co panowie, koperty w ręce, a zatem kto losuje?
Żółte, bo słońce, lato yy, i taczka, która nie ma nic wspólnego z kolorem żółtym.
Co jest?
<laughs> Ja mam jeden pomysł, ale będę musiał go przerobić. Powinno to jeszcze lepiej zadziałać.
Myślę, myślę i tak widzę tą taczkę, to niezbyt urodziwe. Może to jakoś podtuninguję, coś, jakieś estetyczne klimaty polecam. No muszę chwilę jeszcze pomyśleć.
No słuchajcie, jeżeli potrzebujecie kogoś do pomocy Abiego czy Klamera, to korzystajcie z ich rąk do pracy. No a my zobaczymy, czym chłopaki nas zaskoczą w tym odcinku.
Ja wezmę Abiego, bo tam jest dużo noszenia. Kompost nie bez powodu jest nazywany czarnym złotem ogrodników. Można go wykorzystać w uprawie praktycznie wszystkich roślin w ogrodzie. Idealny dla amatorów. No i będziecie go mogli produkować za darmo. Dlatego jeśli u Was zapadła decyzja, robimy kompostownik, to zróbcie to z pomysłem i za nieduże pieniądze.
Jak widzicie, ze sztabą udało nam się wyhaczyć kilka palet. Nie są to europalety, tylko zwykłe, więc są one o niebo tańsze. Często one zostają po budowie, nie wiadomo co z nimi zrobić, ale właśnie to z nich dziś powstanie nasz kompostownik. Żeby Wam wszystko naświetlić, za chwilkę pokażemy Wam, co planujemy.
To moje palety po pelecie. Aby już na początku Wam pokazać, jaki mamy na to pomysł, na tablicy rozrysowaliśmy plan konstrukcji i postawiliśmy sobie trzy założenia. Ma być praktycznie, prosto i oczywiście tanio.
No dobrze, mam nadzieję, że ten rysunek troszkę rozjaśnił Wam to, co mamy zamiar zrobić. Jednak oprócz palet będziemy potrzebowali jeszcze trochę materiałów, dlatego sztabuś skoczy do Castoramy i za moment widzimy się w ogrodzie.
Kompostownik z palet to szybka akcja, więc nie mam za dużo rzeczy do kupienia. Przede wszystkim potrzebne będą wkręty ciesielskie, jakieś kantówki plus decha, małe kółeczka, siatka metalowa i pokost. Dlaczego pokost? Bo jest przeznaczony do surowego drewna, nie tworzy warstwy lakierowej i jest naturalny. Czyli tak jak ma być z kompostownikiem. Ma być naturalnie, bez żadnych lakierów, farb, emalii, ani innych chemicznych rzeczy. Dlatego właśnie tutaj wygrywa pokost. Do projektu kompostownika nie musicie specjalnie kupować taczki, bo pewnie już jakąś macie. Natomiast my swoje wszystkie wykorzystaliśmy i przerobiliśmy i szczerze nie mamy ani jednej normalnej taczki. Dlatego muszę kupić. I co? Można śmigać taczką ze stylem? Patrz, jakie stylowe kółeczko. Z taką felą to ja mogę się pokazać w Kruszynie. Dla tych nawet bardziej leniwych mają już przygotowane gotowe ośki. Nie masz ośki, zmieniasz koło, gotowe. Dobra, wszystko jest, lecę do kasy.
Zanim zaczniemy budować nasz kompostownik, najpierw obcinamy wystające kawałki desek z palet. Ułatwi nam to zadanie, konstrukcja będzie solidniejsza, bo nie będzie pustych przestrzeni.
Jeden trzyma, drugi wkręca i idzie naprawdę łatwo i przyjemnie. Nic nie trzeba wstępnie nawiercać, po prostu zakrętarka i wkręty ciesielskie do budowania takich konstrukcji to piękny temat.
Szczególnie kiedy ty tylko trzymasz paletę.
Trzeba przyznać, że idzie szybko, <laughs> nawet szybciej niż myślałem. Bazę mamy już gotową.
Ja jeszcze tylko dorzucę taką małą uwagę, że jeśli chcemy, aby konstrukcja naszego kompostownika była nieco wyższa, to można palety ułożyć w ten sposób. Tak, wiemy, wiemy, że najlepiej by było zaimpregnować te palety przed ich skręceniem i mocno polecamy takie rozwiązanie każdemu, kto będzie tworzył taki zestaw. Ale my jak zwykle się rozpędziliśmy.
Sztabuś pieści całą konstrukcję pędzlem, chce być dokładny i chwała mu za to. Ja stwierdziłem, że to nie jest robota dla dwóch, dlatego zajmę się teraz budową sita do przesiewania naszego kompostu. Jest to istotny element całej konstrukcji, więc trzeba to zrobić i już. No dobrze, do ramy mojego sita użyję takich nieco wyższych desek, po to, że jak nałożę sobie porcję materiału, to żeby mi się to nie wysypywało na zewnątrz. Całość oczywiście została wymierzona pod moją michę taczki, no to skręcamy. Okej, rogi mam przyłapane, no to jadę teraz co kawałek, no bo w końcu będzie musiało to wytrzymać pewne obciążenie. Rama naszego sita jest gotowa. Akurat na tyle wysoka, że jak coś tu wrzucimy, no to nie będzie nam wypadało na zewnątrz. Siatkę mam już po części przymocowaną, raczej się to nie ruszy. No to teraz odcinam sobie to, co mi niepotrzebne, czyli cały rulon, bo jest tu pięć metrów, no minus moje pięćdziesiąt. No i co? Przybijamy dalej. No i proszę bardzo, sito gotowe, można jechać dalej. Kolejne kantówki na stole, no i nie ukrywam, trochę tego skręcania jest, ale łączę kwadratową z prostokątną i tak powstają płozy. Oprócz sita doszły już płozy, no ale trzeba teraz jeszcze sprawić, żeby te sito na tych płozach jeździło, dlatego dwie kantówki docięte. Zaraz to wymierzę, żeby równo to przykręcić, no i zobaczycie dalej. Będzie prosto, ale skutecznie. Pozostała już ostatnia ramka, która musi się usadowić na płozach, które będą zamocowane między paletami. Jeszcze tylko kółka, no i sito mamy gotowe.
A oprócz palet potrzebnych do budowy konstrukcji, załatwcie sobie jeszcze jedną, z której będziecie mogli odzyskać deski. Tylko pamiętajcie o usunięciu gwoździ. Proszę, jakie ładne deseczki. Polecam je pokostem, ale chwilę później. Tutaj będą prowadnice wraz z deskami, ale najpierw trzeba przenieść wymiary. I mamy to. A za prowadnicę posłużą kawałki kantówek i desek z odzysku. To najprostszy system ever. Tutaj po prostu nie ma potrzeby kombinować. No i pięknie, ładnie i wyjątkowo tanio wyszło. Ale przecież tutaj liczy się najbardziej praktyczność, więc lecimy. Kiedy wasza zbierana pieczołowicie materia organiczna poleży dłuższy czas, to z dołu będzie już się tworzył kompościk. Wyciągamy go, wrzucamy na sito, przetrząsamy kilka razy, a odpady, które zostaną, cyk, na prawą stronę. Czarne złoto mamy teraz załadowane na taczce. Dodatkowo sito posłuży nam do odzyskiwania ziemi podczas różnych prac ogrodowych. Działa, sprawdza się, ale jeśli wolisz kupić gotowy kompostownik albo już gotowy kompost, to żaden problem. Castorama już dawno o to zadbała i nawet wielkość taczki będziesz mógł sobie dopasować. Co więcej, do kompostownika można otrzymać dotację nawet do osiemset złotych. Co prawda każda gmina może ustalać własne stawki, ale co ważne, w każdej gminie ulga musi zostać wprowadzona. Tak, dla niektórych może to brzmieć jak fake news, ale przecież wystarczy włączyć pauzę w filmie i sprawdzić w Google.
No słuchajcie, no temat ciekawy, ale postanowiłem, że podejdę troszkę do niego inaczej. Nie będę kupował taczki, ani nie będę wykorzystywał jakiejś starej, tylko sam ją zbuduję od początku. I nie będzie to taczka do wożenia kamieni, tylko taka taczka ozdobna, którą będziecie mogli się pochwalić. Ja już tutaj plan mam naszkicowany, składniki, materiały pospisywane. Jadę tylko do Castoramy na zakupy. No i widzimy się na warsztacie. No i oczywiście, jak Wam powiedziałem, tak zrobiłem. Pojechałem do Castoramy i kupiłem tam kantówki, deski, trochę wkrętów, no i oczywiście coś do zaimpregnowania całej konstrukcji. No i słuchajcie, przyjechałem, materiały przywiozłem, ale postanowiłem, że koło stworzę z czegoś, co znajdę tutaj pod naszym garażem. No i mam taką grubą sklejkę. Myślę, że z trzech elementów połączę je i wyjdzie takie fajne, szersze koło. A nawet, szczerze mówiąc, te połączenia w sklejce zrobią z przodu taką fajny, jakby taki bieżnik opony. A to będzie wszystko jednak dalej drewniane. Wziąłem sobie takie mniejsze fragmenty, bo o wiele łatwiej będzie mi się wycinało okrąg. Dobra, wszystkie elementy skręcam. No i teraz na czołgu podszlifuję całość. Ale słuchajcie, żeby to koło nie było takie toporne, ciężkie, zrobimy tutaj takie otwory i będzie to naprawdę fajniej, lżej wyglądało. Nie wiem, czy kojarzycie Lamborghini Diablo. Tam były takie kiedyś felgi. No i dobra, no koło mamy z przodu, wiadomo. Tutaj takie zrobimy dwa wzmocnienia, żeby też trzymało kąt całej taczki. Jak zaraz to skręcę, to zajmiemy się kołem. Postanowiłem, że tutaj przód troszkę zaokrąglę. Fajnie będzie to wyglądało niż takie sztywne, kwadratowe, kanciaste końcówki. Jak już odciążyliśmy troszkę ten przód, zaokrągliłem, to jeszcze rączki takie tutaj wytnę. Mogłem to wcześniej zrobić, ale wiecie jak to jest. Wszystko można, ale dużo pomysłów przychodzi jeszcze podczas pracy. Więc wytnę takie rączki, będzie to fajnie, delikatnie wyglądało. No i co, kochani? O wiele lepiej, nie? Perfekt. Dobra, próba generalna. No kurde, powiem wam tak. Tak naprawdę to ma być ozdoba, ale ona przy okazji jeszcze może być przetransportowywana. Na przykład sobie ładujemy tutaj kwiatki pod daszkiem i jedziemy sobie w dane miejsce. Więc fajnie, jeżeli jest mobilna. A jeżeli nie, też może być.
Rama, bym powiedział, jest już gotowa, więc biorę się za jej obijanie. I tak samo jak w przypadku przyczepki, którą polecam, obejrzyjcie sobie przyczepkę kempingową, bo naprawdę fajnie wyszła, dzieciaki zadowolone. Tak samo i w tym przypadku biorę pneumatykiem, przyczepiam wstępnie, później możemy oczywiście to wzmocnić wkrętami i zaraz zobaczycie, co dalej. Ale kochani, nie będzie tak łatwo, spokojnie, bo tutaj jeszcze chcę zastosować taki pewien ozdobny wzór, więc muszę go tutaj narysować i wyciąć. Goliemu się nie podoba, więc jeszcze kilka prób i myślę, że któraś będzie ok. Mi się wydaje, że jest fajnie. Tu też będzie ucięte. Teraz na drugiej desce to samo odrysuję. Dobra, ułatwmy sobie życie, obrócimy całość. Konstrukcja gotowa, wjeżdża na naszą, jak to? Na podwozie, o, na podwozie. No powiem Wam, że moim zdaniem no wygląda naprawdę bardzo fajnie. Więc chyba kolejny etap to jest jeszcze raz lekko, delikatnie całość przeszlifować, no i impregnat. No i słuchajcie, no do impregnacji oczywiście użyję moje nowe odkrycie. Może nie takie nowe, bo już chyba z pół roku. <laughs> Impregnat właśnie kupicie spokojnie w Castoramie. Jest kilka kolorów, naprawdę piękne kolory. Ja akurat tutaj zastosuję biały. Niczym specjalnym się nie wyróżnię, ale moim zdaniem z kwiatami naprawdę będzie to się fajnie komponowało. Tu akurat używam pędzla, nie wałka, bo jest dużo takich ciężko dostępnych miejsc. Na pewno pędzel się tutaj lepiej sprawdzi. W każde zakamarki możemy dojść nim. A i tempo też pracy nie jest złe. Słuchajcie, no zapomniałem jeszcze zrobić kilku otworów odprowadzających nadmiar wody, więc szybko to robię, zabezpieczam impregnatem i bierzemy się dalej do roboty. No i słuchajcie, kolejny krok oczywiście to jest zabezpieczenie wnętrza. Użyję do tego też kleju kontaktowego, oczywiście grubej folii w kolorze czarnym, tak aby nie przebijała spod ziemi. No i zaraz wszystko tutaj będę wyścielał i oczywiście najważniejsze jest to, żeby tutaj te otwory, które są odpływowe, tak fajnie powywijać ten, tą, tą folię, żeby po prostu nie miała kontaktu z e, drewnem. No i teraz, aby swobodnie woda mogła tutaj rozsączać się naszymi otworami, musimy zrobić taki drenaż. Nie trzeba za dużo, ale myślę, że z kilka centymetrów kamyka wystarczy. No ja mam taki ozdobny, ale jak macie zwykły, to po prostu może być zwykły, najprostszy, bo i tak to wszystko będzie przesypane. Ważne, żeby były to większe kamyki, aby naszymi otworami po prostu nie powylatywały. Dobra, no i teraz rzucamy ziemię.
Kwiaty są dopiero posadzone, ale wydaje mi się, że naprawdę całość wygląda rewelacyjnie. Moim skromnym zdaniem. Wy napiszcie sami w komentarzach, co sądzicie o tym projekcie, a ja Wam jeszcze przypomnę o rowerokwietniku Primosza, który zrobił chyba w tamtym roku, a do dziś pełni tą rolę i tak naprawdę do dziś cieszy oko. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o takich projektach, a tymczasem do zobaczenia.